Czasami przed wojną musiałem bawić się w przewodnika i oprowadzać znakomitych cudzoziemców po Krakowie. Trafiali się pośród nich ludzie inteligentni, ale nie brak było przeróżnych obieży światów. Patrzyłem krytycznie na gościa, taksując go w myśli i zastanawiając się, jak go zastrzelić, czym zaimponować, co ukryć, co wydobyć na pierwszy plan. Gdy wywnioskowałem, że gość jest człowiekiem wykształconym, zaczynałem przegląd skarbów Krakowa od rzeczy małej, bardzo małej, takiej, którą niemal, niemal zmieścić można w dłoni, zwłaszcza jeśli ktoś oznacza się sporą dłonią, raczej grabą potężną, taką, jaką ma zazwyczaj bokser ciężkiej wagi albo zapaśnik w formatu Cyganiewicza. Ta rzecz ma wymiar dorosłej pomarańczy, no powiedzmy, grejpfruta. Cudzoziemiec patrzył zdumionym okiem nie tyle na ów przedmiot, ile na mnie, zdając się mówić: E, po coż mi pan pokazuje ten kawałek, ten drobiazg tyle nasłuchałem się o Krakowie, o jego pałacach, kościołach, archiwach, muzeach, a pan zawraca mi głowę jakimś szczegulikiem bez wartości. Wytrzymawszy cierpliwie długą pauzę, zwracałem się do dostojnego turysty w słowach. Jest to globus poruszany za pomocą mechanizmu zegarowego. A dużo jest w świecie globusów poruszanych w ten sposób, odpowiadał trochę kwaśno i znudzonym głosem ów gość. Attendez, attendez, monsieur. Drugiego takiego nie ma w świecie. To unikat. Nie przesadzajmy, przerywał. Nie przesadzam bynajmniej, powtarzam, unikat. Jest on pierwszym w świecie globusem, na którym oznaczono Amerykę jako ziemię świeżo odkrytą. America Terra Noviter Reperta. Dlatego, proszę pana, ośmieliłem się zacząć zwiedzanie Krakowa od tego właśnie drobiazgu, który znajduje się w zbiorach Biblioteki Jagiellońskiej już od pierwszych lat panowania Zygmunta Starego. Rok może 1510, może i trochę wcześniejszy. Nazywamy go Złotym Globusem Jagiellońskim. A teraz, jeśli pan pozwoli, pójdziemy, albo też pojedziemy starą, jak świat, krakowską dorożką i pokażę panu inną rzecz, tym razem naprawdę szczerozłotą. Po drodze gość zadawał mi rozmaite pytania, na które odpowiadałem wedle najlepszej woli i wedle mi małej wiedzy. Uniwersytet Jagielloński? W czasach, gdy w Globus zawędrował do Krakowa, Uniwersytet Jagieloński ma 3215 uczniów. Z czego więcej niż połowa to cudzoziemcy, nie tylko bliscy sąsiedzi, jak Cześci, Niemcy albo Węgrzy, ale także na przykład Szwajcarze albo Szwedzi. Węgrzy? pyta gość, tak. Węgrzy! W Krakowie ujrzała światło dnia pierwsza książka węgierska i, również zapanowania panowania Zygmunta Starego, pierwsza gramatyka węgierska. Katedra Romanistyki istnieje w Krakowie od 1533 roku. Katedra Hebraistyki jest nieco, mianowicie o 5 lat starsza. Katedra języka greckiego liczy sobie jeszcze więcej lat, a promieniowała w dość szerokim zasięgu, bo jej wpływy sięgały do Niemiec i do Austrii. I ową gramatykę węgierską wyprzedziła pierwsza drukowana książka polska o lat blisko 30. Niestety nie mogę jej panu pokazać, gdyż znajduje się we Wrocławiu. We Wrocławiu? A skądże się tam znalazła? Hmm, Wrocław posiada wiele zabytków polskich, bo odpowiadałem. Tam wydrukowano po raz pierwszy czy w języku polskim rok 1474. <laughs> Żałuję również bardzo, że nie mogę panu pokazać innych starych zabytków, innych białych kruków polskich. Część ich znajduje się w Anglii. Król Aleksander zostawił po sobie 39 książek, czyli, jak na owe czasy, skarb prawdziwy, z którego jeden klejnot, mianowicie modlitewnik, znajduje się w British Museum. British Museum? Tak. W Anglii jest jeszcze starszy zabytek polski, modlitewnik Władysława Warnyńczyka, oprócz tego oracjonalia Zygmunta Starego i Królowej Boni. A, już starożytni Rzymianie mówili, że książki mają swoje przeznaczenie, swój los. Kto te zabytki wywiózł daleko z Polski, by je opylić, nie umiem powiedzieć, ale globusu Jagielońskiego nie wywiózł nikt. Nie wiem również, co stało się z biblioteką starszego brata Zygmunta Starego, kardynała Fryderyka. Bardzo kochał się w książkach i i w winie zachowała się tradycja, wedle której ów kardynał Fryderyk, gdy miał obcych gości, kazał chować przed nimi puchary, których objętości się trochę żenował. Ale z tych pucharów pił ze swoimi. Wesoły i przytem wytworny Pan był ten kardynał. Gość uśmiechnął się rozbawiony, ja zaś gadałem dalej. Gdy gościem był Anglik, Dawałem mu zastrzyk specjalny, mówiąc o niejakim Leonardzie Cox of Thane który z katedry Uniwersytetu Jagiellońskiego w roku 1518 wygłosił wielką pochwałę naszej Akademii. De laudibus celeberrime Academiae Cracoviensis. Jeśli gościem był Niemiec, prawiłem o Janie z Glogowa. Jeśli trafił się w Loch, wspomnieć musiałem takich krakowskich profesorów z czasu Zygmunta jak Albert Fantini lub Claretti de, de Cancellieri dla Szwajcara chowałem taki cymes jak nazwisko Rudolfa Agricoli dla Francuza nazwisko Jakuba Lefevre de Taple, i tak dalej i tak dalej a dorożka już dojechała do podnóża Wawelu gość pytał coraz mniej patrzył zadumany wreszcie zaś Całkowicie zaniemówił, gdyż pokazałem mu kaplicę zygmuntowską. Jeśli ten gość był człowiekiem wrażliwym na piękno, znawcą architektury i rzeźby, tedy zostawiałem go w spokoju. Niech patrzy, niech patrzy jak najdłużej, bo jest na co patrzeć. Ten kaplicę zbudować kazał Zygmunt niezmiernym sumptem, sprowadziwszy wielkich mistrzów z Loch. Kosztowała fortunę ogromną, w związku z czym król rzekł: Gdy wydajemy tak wiele na nasze ziemskie, doczesne mieszkanie, już nas nie stać na pieniądze, by zbudować dom, w którym przyjdzie nam spocząć na zawsze. Ale stać było króla. Ściągnął więc tych Włochów co niemiara, znamy zaś ich nazwiska, wiemy kiedy zjechali, wiemy ile dukatów wzięli za robotę, wiemy nawet, że główny twórca kaplicy Zygmuntowskiej Bartolo di, di Lucca berecci zginął w Krakowie śmiercią marną został bowiem zabity na Rynku Krakowskim przed kamienicą która wtedy zwała się Pod Barany dziś Pod Baranami Zarżnął tego włocha nożem zdaje się inny włoch konkurent Patrzyły na zabójstwo barany z pierwszego piętra owej kamienicy bo te Barany zdają się wszystko widzieć i o wszystkim rozmawiać i plotkować o tym, co się dzieje na rynku, w sukienicach, w kramach, u przekupek, w piwiarniach, kołomennicy, kolowagi. A tę rozmowę krakowskich baranów dowcipnie przedstawił poeta XVI wieku Bielski, tak ją zaczynając: Pójdziesz li też do owej pięknej sukienice, tam też prędko wywrócą twój mieszek na nicę. Otóż Włosi na pewno wywrócili na nicę mieszek królewski. Ale Zygmunta stać było jeszcze na to, by budowę okryć szczerozłotą kopulą. I właśnie ta kopula jest symbolem. Żywym do dziś wyrazem całej złotej epoki Zygmuntowskiej, ona okrywał w okres dziejów, jakby. Plaszczem królewskim. To Polska jeszcze bogata i szczęśliwa, i wielka. Niebo nad nią ze złota słonecznego i z turkusów, prawie bez chmur, które zaciągają się dopiero zwolna. Ale Polska Zygmunta Starego da sobie z tymi chmurami rady. W bitwie pod Orszą Moskwa poniesie klęskę całkowitą, choć wystawiła pono 80 tysięcy wojska. Zwycięstwo ogromne. Zygmunt, rozumiejąc rolę propagandy, znaczniejszych jeńców chciał pokazać w rozmaitych stolicach Europy i rozesłał tych kniaziów czy bojarów jako żywe świadectwa wspaniałej wiktorii. I równie wielkie zwycięstwo odniosła Polska pod Obertynem, bijąc Wolochów na głowę i biorąc rewanż za klęskę poniesioną przez Olbrachta. Zwycięzcę Hetmana Tarnowskiego król powitał wyjątkowo serdecznie. Miast siedzieć na tronie, wstał i wyszedł ku Tarnowskiemu na środek komnaty. Dwa zwycięstwa. Tatarów jeszcze można utrzymać w garści. Turcy, Balkanami raczej i równiną węgierską zajęci. Habsburgowie, choć nie ustają w intrygach, przecież związani poklewieństwem i uchwałami zjazdu wiedeńskiego chwilowo milkną. Od strony niemieckiej mamy spokój. Hołd pruski da nam oddech na czas długi. W dzieje nowożytne wkracza Polska okryta złotą kopulą jagiellońską. Jest państwem europejskim na wskrój. Cokolwiek przychodzi do Polski ze wschodu... Spływa po niej. Cokolwiek przyniósł wiatr z zachodu czy południa, zapadło głęboko w serca, w duszę, w mózgi i rozrosło się bujnie na naszej Ziemi, wdzięcznej i urodzajnej. Myśl Polska XVI wieku naśladuje globus kulę ziemską, która od czasów Kopernika zaczęła się kręcić dookoła Słońca. Jest to myśl śmiała. Wolna. Piórem Ostroroga walczy o niezależność Polski. Piórem Reja o język polski. Piórem Modrzewskiego o dobro Polski. Pijemy ten okres dziejów jak wino z pucharu kardynała Fryderyka. Dotrzymujemy kroku w Europie, czasem rzadko oczywiście wyprzedzamy ją. Gdy na przykład Anglia Tudorów zaczyna roztaczać surową, niekiedy nawet okrutną opiekę nad żebrakami, włóczęgami, zaprowadzając instytucje opiekunów ubogich, myśl ta zakwita w Polsce trochę wcześniej. Wspomniany Modrzewski, wielki pisarz polityczny, będący sumieniem Polski, rzuca projekt wprowadzenia dozorców ludzi ubogich. Dążąc do tego, by od próżnowania nie znikczemnieli ubodzy, chce ich ująć w karby, lecz o chloście czy o piętnowaniu, wcale nie wspomina, czem właśnie jego wnioski różnią się korzystnie od projektów i praktyki angielskiej opieki społecznej. Modrzewski mówi, że naprawdę laknącym, pragnącym, nagim, ziębnącym, słuszna rzecz jest dać ratunek. Słuchacze moi, trudną jest rzeczą wyliczyć wszystkie wartości złotej epoki w jednej pogawędce. Na razie rzeknę tak, jak mawiałem do turystów zwiedzających Kraków. Attendez, attendez, monsieur. Za tydzień powiem więcej. Za tydzień pojedziemy nie dorożką krakowską, ale polecimy na skrzydłach do Warszawy. Którą włączył Zygmunt stary na zawsze do korony polskiej. Dziś, pragnąc skończyć ten wieczór pod dębem, gdy patrzę na czasy Zygmuntowskie, użyję słów Kochanowskiego. Czego chcesz od nas, panie, za twe hojne dary?